Kościół uczy miłości i szacunku dla człowieka. Życie niekiedy jest bardzo trudne, ale gdybyście wzięli z Kościoła przekonanie o wielkiej cenie człowieka w obliczu Boga, to życie byłoby łatwiejsze. Tę cenę bowiem zaczęlibyście stosować nie tylko wobec siebie, ale i wobec innych. Wymagalibyście szacunku nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich. Dla wszystkich żon, mężów, synów, córek, małych czy dużych, nawet maleństw, nawet nienarodzonych, kształtujących się jeszcze w łonie matek. Kardynał Stefan Wyszyński, 12 września, poniedziałek. Witamy Was bardzo serdecznie i jak co dzień, także i dzisiaj dzielimy się słowem z Dziennika Duchowego rozmów Alicji Lenczewskiej z Panem Jezusem, a słowo na dzień dzisiejszy jest otóż to takie.
Czym jest krzyż Jezu?
Krzyż, jeżeli na swojej drodze życia spotykasz, to trzeba go wziąć i ponieść z miłością i pokojem, ofiarując mi swój trud i swoje cierpienie. Krzyż ofiarowany mi w taki sposób namaszczony jest moim błogosławieństwem i w nim zawarte jest wielkie dobro dla ciebie i twych współbraci. Jeżeli go odrzucisz, krzyż cię nie ominie, bo jest wpisany w twoje życie na ziemi. Przyciągnie cię wtedy ciężar krzyża i przygniecie cię, bo nie namaszczony jest przeze mnie. Najcięższy jest krzyż wzgardzony i odrzucany. I tego też nie unikniesz, choćbyś zużyła całe swoje ludzkie możliwości. Żyjesz przecież na ziemi, na której ludzie postawili krzyż i zawiesili na nim Boga. Krzyż będzie twoim udziałem, ale rozważ, że może to być krzyż błogosławiony albo wzgardzony. I nie bądź taka pyszna, by samodzielnie wyszukiwać sobie krzyże, sądząc, że doprowadzi cię to do świętości lub że pomożesz innym. Do świętości prowadzi cię tylko pokorne i radosne przyjmowanie mojej woli, bo w niej zawarte jest najwyższe dobro dla ciebie i dla innych. Z Psalmu 116.
Pan jest łaskawy i sprawiedliwy, i Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi pełnych prostoty. Byłem bezsilny, a On mnie wybawił. Powróć, moja dusza, do swego spokoju, bo Pan ci dobro wyświadczył. Uchronił bowiem moje życie od śmierci, moje oczy od łez, moje nogi od upadku. Będę chodził w obecności Pańskiej w krainie żyjących.
Kropka. Dziękujemy za wysłuchanie dobrego, pięknego czasu. Pozdrawiamy serdecznie. Przemek, Marny Pyłek i
No, Bogusia, żona Przemka.
żona Przemka. Fiu, fiu.